Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych i całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pośpieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj jedna z intencji tej mszy świętej zbiorowej to dziękczynna za 10 lat grupy biblijnej w naszej parafii. Jest za co dziękować i cieszyć się, że Słowo Boże też w sposób szczególny jest zaznaczone i podkreślone przez tych, którzy chcą w nie wchodzić coraz głębiej i poznawać. Tutaj w Kościele każdego dnia i na mszy świętej, i na innych nabożeństwach, i na osobistej jakiejś adoracji doświadczamy mocy, siły, mądrości Słowa Bożego, mając je ze sobą, słysząc je z ambony, rozważając. Większość kazań to Słowo Boże tłumaczone i wyjaśniane.
przez umocnienie Duchem Świętym na to, co jest naszym życiem tu i teraz. Jak blisko jest i jak potężne jest Słowo Boże. Wydaje mi się, że nieraz nawet sobie nie uświadamiamy, co nie znaczy, że nie cenimy i nie kochamy Go, ale potęga i prawdziwa obecność w działaniu przez Słowo Boże. Pismo Święte to, jak wiemy, księga dla niektórych. Dla niektórych to może jakieś historyczne zapiski, bardziej czy mniej prawdziwe. Dla nas to słowa życia na teraz i na wieczność jest chyba najbardziej znanym, zapisanym tekstem na całym świecie. Wszyscy prawie wiedzą o nim. I ci, którzy są bardzo mocno osadzeni w wierze, którzy mają je jako księgę życia, jako świętość życia, ale i wielu tych, którzy są daleko, też je jakoś ma przy sobie. Nawet ci, którzy nie wierzą w Pana Boga, podważają wszystko, też sięgają do Pisma Świętego, aby wykazać, że nie wszystko się zgadza, nie wszystko jest prawdą. Czasami aż mnie zadziwia, jak ci, którzy nie wierzą w Pismo Święte, ile czasu poświęcają i z jakim zapałem je studiują, by pokazać całemu światu, że to nieprawda. Ale Bóg jakoś się chyba tym nie martwi, bo dalej mówi: idźcie i głoście. Chociaż pewnie lituje się i chce być w obecności z każdym, kto go dotyka, ale jak wiemy, Pismo, Słowo Boże jest żywe i skuteczne. Co to znaczy? To znaczy, że działa przez to, co słyszymy, co dociera do naszego serca sam Pan Bóg. I nie jest ono sakramentem, jakie mamy w Kościele dla umocnienia tej niewidzialnej łaski, która jest przyjmowana poprzez sakrament Eucharystii, spowiedzi, od Chrztu Świętego zaczynając. Ale pamiętajcie, że każdy sakrament może mieć swoją moc, siłę i prawdziwość dlatego, że słowa Pisma są wypowiadane. Bez nich, bez tej mocy, tego stwarzania nas ku dobru, uzdrawiania, nie moglibyśmy istnieć, a ona jest oparta w Piśmie Świętym. Tak jak Bóg stwarzał od samego początku, powiedział swoje słowo i zaczęło istnieć. Nie powiedział komuś, że ma coś zrobić i wtedy dopiero, jak to my czynimy, musi fizycznie ktoś być, coś skleić, coś napisać, coś złożyć, żeby mogło istnieć. Bóg mówi i się staje.
I to samo w sakramentach świętych, to mocą Słowa Bożego, gdy kapłan wypowiada nad chlebem: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Mocą Słowa Bożego dokonuje się sakrament Eucharystii. My powiemy, ale to jest ciało Jezusa w białym opłatku. Tu nie trzeba nic mówić. Ale Chrystus zszedł i wstąpił w Niego przez moc Słowa Bożego. Gdyby kapłan nie wypowiedział, można zrobić nie wiem co. Cały świat ściągnąć wszystkich naukowców i ani grama ciała Pana Jezusa by nie było. Mocą Słowa Bożego jest sakrament pojednania. Bez słów kapłana, który specjalnie został ustanowiony, też mocą Słowa. I ja odpuszczam Tobie grzechy. Nie byłoby sakramentu. Powiemy, ale wszystko jest. Konfesjonał, ksiądz, penitent przygotowany do spowiedzi. Dokonuje się to mocą Słowa Bożego. Chrzest święty tak samo. Bez wypowiedzenia słów posłania, które Chrystus przekazał apostołom: idźcie i chrzcijcie, nauczajcie wszystkie narody w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Gdy kapłan nie wypowie tego, nie stanie się. Czy ten, który chrzci, bo może i świecki, może i diakon w różnych sytuacjach. Taką mamy władzę na mocy Chrztu Świętego. Pamiętajcie, wszystko, co się dokonuje tutaj cudownego, świętego, przez liturgię, przez sakramenty, przez modlitwy, to właśnie mocą Słowa Bożego. Bez tego nic byśmy nie zrobili. Ale powiemy, ale ta siła to nie w Słowie tkwi, tylko w tym, że ktoś coś konkretnie zrobi. Pismo Święte jest konkretne. Nie ma nic bardziej konkretnego w naszym życiu, jak Słowo Boże. I tego tak bardzo doświadczyliśmy podczas Bożego Narodzenia. Słowo stało się ciałem. Odwieczne Boże, obietnicy, Synem Bożym. Widzimy, jak my czasami myślimy, choć z szacunkiem i z wielkim respektem na pewno, no to jest Pismo Święte, takie coś ważniejszego, ale jakbym pokazał wam Pismo Święte i Przenajświętszy Sakrament i spytał, co jest piękniejsze czy ważniejsze. Oczywiście nie trzeba porównywać, ale to często byśmy powiedzieli, że to, co tylko ksiądz może zrobić, to pewnie jest takie bardziej święte, bo ja tego nie mogę i jakoś nie mam łaski, czy nie byłem wybrany, czy wybrana. My wszyscy możemy obcować ze Słowem Bożym dzień i noc.
Kiedy nie mówi do was kapłan, kiedy nie mówi do was lektor, czy ktoś, kto czyta to z szacunkiem, czy nawet ktoś, kto czyta to byle jak, czasami też się zdarza, bo tu sam Pan Bóg przemawia do nas bezpośrednio. Kościół pomaga czasami wytłumaczyć coś bardziej dogłębnie, aby zrozumieć. To jest słowo, które prowadzi nas do nieba, które rozpoznamy, gdy się tam dostaniemy dzięki łasce Bożej i współpracy z nią. Słowo Boże będzie na wieczność w niebie. Sam Pan Bóg, który czy przemawia, czy nie, dotyka nas i podtrzymuje przy życiu. Wiemy, jakie słowo może być potężne, nawet to ludzkie, gdy ktoś, na kim ci zależy, kogo ty kochasz, ci powie, kocham cię też, na zawsze. To nam się nogi uginają, a to człowiek człowiekowi mówi, a potem to złamie 5 razy. Wiemy, jakie słowo może być mocne, czy kiedy zawiniliśmy tak solidnie względem kogoś, a ten człowiek powie, przebaczam ci, nie martw się, już wszystko dobrze. Tak byśmy z martwych wstali. To jest tylko słowo ludzkie, a jak nas buduje, co dopiero, gdy Bóg w swoim słowie przychodzi. I dzisiaj słyszymy o takich ludzkich sprawach w Ewangelii i też w czytaniu, kiedy Chrystus uzdrawia teściową Piotra, potem uzdrawia innych, chodzi po różnych krainach Ziemi Świętej. Powiemy, no ale to tak bardziej o człowieku niż Panu Bogu. Pamiętajmy, że Słowo Boże, Pismo Święte to jest historia Boga i człowieka. Ono uczy nas i pokazuje, jak my się zachowujemy od Adama i Ewy, żeby jeszcze bardziej nam pokazać, jak Bóg wchodzi w nasze życie. Ktoś powie, ale tam tyle nieraz przemocy, zła, tego ludzkiego, niedobrego zachowania. Tak, bo ono nie zachęca nas do bycia takim, ale pokazuje nam, że my się możemy odnaleźć na stronach Pisma Świętego. Nie tylko działanie Boga, ale w tych postaciach, nawet złych, powiemy, no ja też niejednokrotnie takim jestem, a mimo to na następnej stronie Bóg przemawia do tej osoby czy tamtej i przemówi do mnie i mnie podniesie. To historia Boga i człowieka, którego Bóg ukochał ponad życie, nie zostawił i chce przygarnąć do siebie. To nie jest tylko lista życzeń i nakazów Pana Boga, ale prawda o mnie i o Tobie, nawet zapisana przed setkami lat. Ale my jesteśmy podobni. Zmieniają się ubrania, może granice, ale serce ludzkie stworzone przez Pana Boga jest bardzo podobne przez tysiące lat.
Kochani, jakie bogactwo! Pamiętajmy też, że mówiąc Pismo, Biblia, Pismo Święte, nawiązujemy do świętości, czyli do tego, jakim jest Pan Bóg. I ono chce nas zachęcać też i uczyć, że i my mamy być w tej świętości, bo świętość to nie jest wielkie słowo, które należy się tylko tym, którzy umarli kiedyś i już się dostali do nieba, ale świętość to jest bliskość Pana Boga w naszym życiu. I tyle tej bliskości, ile świętości we mnie i w Tobie. Jeszcze nie idealnej, ale krok po kroku zdążającej do osiągnięcia dzięki Bożej łasce, mówi, i naszemu działaniu w tym wszystkim do pełni. Pismo Święte to jest świętość Pana Boga, która jest obecna w moim życiu, bo Go słucham, bo Go kocham, bo Mu odpowiadam słowem i czynem. Jaka wielka głębia. Dziękujmy Panu Bogu za Jego słowo, które nieraz może i nie doceniamy, bo możemy je mieć tak blisko, możemy je mieć w najważniejszym miejscu domu, możemy je mieć w kieszeni, mamy w telefonach. Tam Najświętszego Sakramentu ani wody święconej byśmy nie dali, powiemy, bo to są świętości. Tam stuły kapłańskiej byśmy nie włożyli, bo powiemy, no ale to nie wypada. A Słowo Boże wkładamy. Czy jest to coś złego? Nie. Ale chce nam przypomnieć, abyśmy pamiętali o wielkości, że Bóg chce tak być blisko, że w każdej chwili mamy Go na wyciągnięcie ręki, aby usłyszeć Jego słowo względem nas. Jaka wielka łaska, jakie wielkie wybranie. Dzięki Słowu powstał świat, powstał człowiek, są sakramenty i dzięki Słowu, które nas zachęca, zmierzamy w stronę nieba, kiedy będziemy widzieć Słowo, które jest ciałem w całym pięknie, w cudowności Kościoła, braci i sióstr. Powiemy, no dobrze by było i będzie, gdy zaufamy Słowu Bożemu, bo ono jest żywe i skuteczne jak nic innego. Amen.